Hi, do you like my t-shirt? Yo! Dzisiaj vlog z nawiązaniem do Gabuvlog, która ostatnio wrzuciła vloga, w którym pokazywała, jak zrobiła sobie e, kolczyka w wardze. I pomyślałam, że to jest fajny temat, ponieważ ja, że tak powiem, mam kolczyki w paru miejscach i zresztą widzieliście na moim głównym kanale, jak przebijałam sobie właśnie tego tutaj. Więc nie widzieliście tych innych kolczyków, za to pokażę Wam e, kolczyki, które posiadam i pokażę Wam i opowiem Wam trochę, jak wyglądało moje kolczykowanie i jaki mam stosunek do tego. Tak więc z tych kolczyków, które posiadam, jest właśnie ten tutaj, industrialny. Industrial się mówi po angielsku, nie wiem, jak jest po polsku tak naprawdę, nie wiem. Industrial, czyli ogólnie jak coś przechodzi przez coś, czyli wiecie co. Industrialny mi się na początku kojarzył z takim przemysłowym, prawda, bo industrial to jest coś przemysłowego, ale to jednak chodzi o to, że, że przechodzi przez parę miejsc jednocześnie. Mam w pępku, co prawda nie śmiejcie się z mojego pięknego brzucha, nie jestem wysportowana, ale właśnie to jest ten. I a propos tego kolczyka w pępku, zrobiłam go y, zupełnie bez wiedzy dorosłych. Nie chcę tu nikogo deprawować, ale e, no cóż, y, ja zrobiłam go miesiąc przed maturą, ponieważ człowiek przed maturą się stresuje i robi wszystko, żeby nie myśleć o stresie, a ja wtedy z G C, że tak powiem, chciałyśmy zrobić coś głupiego i poszłyśmy do y, specjalisty i ja zrobiłam sobie w pępku, a ona zrobiła sobie w języku, tylko że ja niestety nie miałam kamery wtedy przy sobie, a żałuję. Ale muszę powiedzieć, że kiedy robiłam tego kolczyka w pępku, jakoś nawet w tej chwili nie pamiętam za bardzo, czy mnie bolało, czy nie. Ja zresztą mam bardzo wysoki próg bólu, co jest dziwne, bo jak byłam mała, to się bałam bólu jak ognia. Po prostu nawet szczepionkę pamiętam, jak ja histerię robiłam u, u, u higienistki, jak, jak przyszło mnie szczepić. Biedne baby musiałem je aż przytrzymywać.
Wołami zaciągać.
Później jakoś y, przestałam się bać i jakoś się uodporniłam na wszystko. Jak byłam mała, w ogóle byłam bardzo chorowitym dzieckiem, a teraz jest po prostu nie choruję prawie wcale. Właśnie się ostatnio śmiałam, że, że w życiu pięć razy miałam ból głowy i prawie wcale nie choruję, a jak już to, to straszne to jest naprawdę. E, tak więc jeżeli chodzi o ten kolczyk w pępku, praktycznie opowiem Wam o tym pępku, bo to jest coś, co ja sobie tak mogę porównać do wszystkich innych moich przebić. Że najpierw jakby się bałam, co to będzie, ale później pamiętam, że jak już mnie zacisnęli tymi szczypcami, prawda? Bo to musi być zaciśnięte szczypcami. Powiem, że te szczypce bardziej bolały niż, że tak powiem, samo przebijanie. Więc jak zacisnęli tymi szczypcami, to się Bałam w ogóle spojrzeć, mówię, Jezus Maria, zaraz będę mieć dziurę. Ale w pewnym momencie mówię, a kurde, to jest jedyna szansa w życiu, zobaczę, jak to wygląda. I centralnie, jak mi ten koleś przebijał tą skórę, jeżeli ktoś ma słabe nerwy, to niech nie słucha. Jak mi przebijali tą skórę, to ja mówię, kurde, jedyna okazja w życiu. I spojrzałam i widziałam ten proces, jak mi ta igła przechodzi przez ten pępek. Natura na szczęście obdarzyła mnie ładnym pępkiem, że tak powiem. Takim, wiecie, wklęsłym, bo niektórzy mają takie wypukłe i serio, widziałam, jak ludzie przebijali te wypukłe pępki. Wiecie, o co chodzi. Jak, jak nie jest ten taki dołek, tylko jest górka. I ludzie przebijali tą górkę. Uuu, tragedia. Uff, nie chciałabym nikomu tego pokazywać, gdyby tak miała. <laughs> E, I teraz tak, jeżeli chodzi jeszcze o jakieś inne kolczyki, takie ciekawsze, e, to myślę, że właśnie to ten industrial. Wszyscy mówią, o, ty masz druta w uchu. E, I miałam w nosie kiedyś, może wygrzebię gdzieś jakieś moje stare nagranie i żebyście sobie zobaczyli, albo zdjęcie, jak miałam kolczyka w nosie, ale to był, to był mój pierwszy, że tak powiem, większy kolczyk. Taki wiecie, że nie w uchu. Byłam wtedy z Gilly i Gilly przebijała sobie wtedy język, a ja właśnie no nos. Właśnie, a propos. Ja też chciałam mieć zawsze kolczyka w języku, ale hmm, moja ciocia powiedziała, że jeżeli przebiję sobie cokolwiek w okolicach ust, to mnie wyrzuci z domu. <laughs> I wzięłam sobie te słowa do serca, więc nie, nie przebijałam. Do tej pory nie przebiłam sobie ani warg, zresztą nie uważam to za zbyt estetyczne, mi się wydaje. To jest takie przeszkadzające. To znaczy, u niektórych osób to ładnie wygląda, ale ja sama osobiście nie chciałabym mieć wokół warg, za to chciałam mieć w języku. Ale nie zrobiłam sobie. I jeszcze tym bardziej, że jestem, prawda, studentką filologii angielskiej, więc muszę... W... Nie dość, że ja już mam moje dziąsła i że źle mi się mówi z tymi dziąsłami, to jeszcze bym gorzej sepleniła, jakbym miała w języku, a ja muszę dobrze po angielsku mówić, prawda? Co i tak mi nie wychodzi. Jeżeli chodzi, bo cały czas schodzę z tematu, prawda? Jeżeli chodzi o ten kolczyk w nosie, to, yy, prawda, tutaj miałam z tej strony, ale już mi zarosła dziurka, bo miałam w ogóle problemy z utrzymaniem tego kolczyka, bo ja mam dość, że tak powiem, jakby to powiedzieć, pory i ciągle mi się, że tak powiem, robiły tutaj, yy, wiecie co, ropa i, i ten kolczyk po prostu mnie bolał i po, w pewnym momencie postanowiłam już go wreszcie wyjąć i się zagoiło. Mój nos nie jest przystosowany ani nastawiony na tego typu rzeczy. Nie wiem, jak sobie radzą inni ludzie, którzy mają, że tak powiem, kolczyki w nosie, bo to jest miejsce chyba najbardziej narażone na atak zarazków, prawda? Tak mi się wydaje i ciągle jest to miejsce, wiecie, zapaskudzone. Kurczę, trochę ten temat <laughs> strasznie to brzmi. Ale gdybym sobie jeszcze miała coś przebić, to myślę, że bym sobie przebiła. Ale już, już nie mam czego, że tak powiem, bo wszystkie inne miejsca na przebijanie wydaje mi się albo głupie, no bo ja bym sobie osobiście nie zrobiła tutaj kolczyka, albo bym, nie wiem, nie przy nadgarstka, albo karku, czy cokolwiek, bo widziałam już takie głupie rzeczy ludzie przebijają, że, że nie, to jest moim zdaniem już wariactwo. Mam kolczyki w, że tak powiem, miejscach niewidocznych dla normalnego przechodnia i mam kolczyki takie, które Rzeczywiście ładnie wyglądają w tych miejscach, w których są. Temat w ogóle piercingu i tatuaży jest dość kontrowersyjny, bo nawet zauważyłam, że ostatnio u nas w szkole mieliśmy taki jeden temat i, i co, no i kazali się nam wypowiedzieć na ten temat. Więc co ja o tym sądzę? Przede wszystkim nie radzę robić tego samemu w domu, bo po pierwsze może wyjść, wyjść krzywo i nieładnie, bo trzeba mieć mimo wszystko doświadczenie. Po drugie, no trzy, trzy, samemu bym sobie, nie no, samemu to ja w sumie już sobie uszy przebijałam. Ale uszy to uszy, prawda, a co innego pępek albo jakieś takie inne miejsce. Lepiej, żeby zrobił to specjalista i lepiej, żeby były rękawiczki i lepiej, żeby robił to szybko, a nie się, wiecie co, babrał.
Delikatnie podchodził do tego.
Tak, delikatnie, żeby podchodził. Ja miałam to szczęście i to jest trochę dziwne, jak ja przebijałam, prawda, mój pępek, to e, koleś był, że tak powiem, bardzo profesjonalny, aż się wystraszyłam, że za bardzo, bo tak, nie dostałam znieczulenia, zresztą tak jakbym w sumie potrzebowała. Nie dostałam żadnym, niczym mi tam, wiecie co, bo teoretycznie najpierw się powinno tam to miejsce jakoś odkazić, schłodzić i tak dalej. E, ale niektórzy na przykład profesjonaliści robią tak, że się strasznie, no powiem brzydko, pieprzą z tym, co robią, prawda? Niektórzy to cisną, cisną, biedny, że tak powiem, ciśnięty jest, yy, wiecie co, zdruzgotany i boli go tyle czasu, a ja właśnie jak robiłam w pępku, to było coś takiego, proszę usiąść, usiadłam, wziął igłę, zacisnął szczypce, psiu, po wszystkim. Nie było żadnego, nie bój się, nie bój się, to będzie bolało, ale ty bądź dzielna tam. Nie było niczego takiego, po prostu yy, koleś zrobił swoją robotę i jestem bardzo zadowolona. Szybciutko mi się zagoiło. Trochę, prawda, jeżeli chodzi o pępek, bo jeżeli ktoś ogląda, to kto by chciał mieć kolczyka w pępku. W ogóle pępek, yy, znaczy ten kolczyk w pępku nie przeszkadza. Dużo ludzi mogłoby yy, tam gęgać, o, a to ci się nie zahacza o spodnie, albo tam ci o bluzkę, albo ci tam nie przeszkadza, jak siedzisz, albo stoisz, albo biegasz, albo co. Nie. Tego kolczyka w ogóle nie czuć, tak naprawdę. Tak jakbym go w ogóle nie miała. Jedynie go czuć jak, no... Hmm, w ogóle go nie czuć. <laughs> Jak się goił. Pamiętam, że no wiecie co, no goiła się tkanka, trochę się tam e, zahaczał mi strupki i tak dalej, ale nie było czegoś takiego strasznego, że o Jezu ropia, o Jezu, o, e, że już do szpitala trzeba odkażać czy coś. Naprawdę y, sama sobie się dziwię, jak mi się wszystko łatwo goiło. A, i teraz tak, bo pod tym moim filmikiem o industrialu e, dałam instrukcję, y, znaczy instrukcję, parę tam informacji na temat tego, jak y, wygląda proces gojenia i tak dalej. Y, I właśnie chciałam napomknąć, że y, jak ten kolczyk się goi, y, to nie wiem, tkanka próbuje jakby pokryć te kuleczki, co tu są. Mi też próbowały. Nie wiem, czy wszyscy tak mają, ale mi tak się robiło. Że po prostu, no wiecie co, no musiałam sobie odrywać tą odrastającą skórkę. To nie wiem, no mówię, ja, mnie nie, nie bolało i osobiście nie jestem jakaś, nie wiem, nie mam tak słabego żołądka, że, żeby mnie to miało obrzydzić albo coś.
Po prostu zrobiłam swoje i po pewnym czasie przestał, przestała ta tkanka się regenerować i no i od tamtej pory ten kolczyk jest jaki jest. Nie miałam z nim żadnego problemu. Na początku tylko jak przychodziło mi co do czego spać albo na, na tym uchu czy coś. Do tej pory czasami mi się zdarza, mi się tam zahaczy o guzik w poduszce, ale ogólnie rzecz biorąc moje ciało dobrze znosi, że tak powiem, takie rzeczy. Jeżeli chodzi jeszcze o ozdoby, bo już chyba powiedziałam wszystko, co chciałam. Zrobiłam sobie taką mini kolekcję, bo mimo wszystko kolczyki są drogie. Zrobiłam sobie mini kolekcję tych kolczyków i tak. To jest alternatywna wersja mojego industriala. Bardzo mi się podoba, ale powiem wam szczerze, ten, który mam tu teraz, jest bardziej widoczny jakoś. Jak, jak tego miałam, nikt nie zauważał. A jak tego mam, to zaraz wszyscy mówią, ej, ty masz druta w uchu. <laughs> To jest y, typowy tekst, który ja słyszę, dlatego cały czas go powtarzam. Ale prawda, że ten jest fajny? <clears throat> Jak ostatnio byłam w Krakowie u Broszki, to byłyśmy się rozglądać po krakowskim rynku i tam były stragany i kupiłam sobie, pamiętam, takiego koralika, co by można było zakładać na ten drucik tutaj. Ale yy, nie noszę go, bo go zgubiłam. Kolczyki do pępka, nie mam ich zbyt wiele, ale mam y, dwa takie czy trzy, które szczególnie mi się podobają, ale ich nie noszę, bo są zbyt ekstrawaganckie. Tak. To jest y, nie jeden z tych ładniejszych, niebieski, bardzo mi się podoba. W ogóle zgubiłam go ostatnio i go znalazłam. A ten w ogóle, co mam na sobie, ten y, czar, to jest y, w ogóle przezroczysty. Znalazłam go kiedyś na ulicy, odkaziłam i od tej pory go mam. Tu jest y, jaszczurka, prawda? O, zobaczcie, jaka śliczna. Ale niestety tak samo jej nie noszę. Ona jest ładna, ale <laughs> jakbym na przykład, nie wiem, no chciała kręcić coś stricte z moim kolczykiem w pępku, bo zahacza o wszystko. Zaraz pokażę, jak wygląda w brzuchu.
Tak wygląda, jak nie ma kolczyka w brzuchu. Jest dziura. Nie wiem tylko, czy w tą stronę, czy w drugą to się zakłada.
Kurde no. Kurde, jak na złość nie mogę znaleźć jednego mojego kolczyka, który chciałam wam pokazać, który dostałam od Gilly kiedyś i którego nie noszę, bo właśnie pokażę wam to na przykładzie. Mam tu takie coś i właśnie miałam kolczyk z takimi, mm, wiecie co, no dzyndzałami, jak to się... <laughs> Falbankami, nie, jak to się mówi? Frędzlami, no niech będzie, powiedzmy. Taki kolczyk ładnie wygląda, naprawdę. Super to wygląda, ale zahacza o wszystko. Nie włożyłabym go nawet na dyskotekę. Ja już na dyskotekę to bym go w ogóle nie wkładała, bo ja po pierwsze na dyskoteki nie chodzę. Jakby się w tańcu, prawda, to gibało, to by nie dało się tańczyć. E, I jeszcze takie informacje. Czyśćcie kolczyki co najmniej raz na tydzień, bo śmierdzą. I dajcie znać, jaki wy macie stosunek do kolczyków i czy sami chcielibyście zrobić sobie kolczyk. Jeśli tak, to gdzie? Jeśli nie, to dlaczego nie tam? To tyle. Mam nadzieję, że no jakby wystrzeliłam już troszeczkę z tej mojej nostalgii i wrzuciłam coś, co was zainteresowało. Więc czekam na komentarze i witam.
No. No.
Patrz, jaki dźwięk. Głupia, zblazowana młodzież się bawi zabawkami w sposób sprośny. Aha.
Ale to jest fajne, kupić trzy takie i już jest zabawa. O, ten jaki fajny.
Aha. Siema, Gienia z tej strony, jestem w Łodzi na evencie, gdzie ludzie grają w gry.
Nasza ciężka praca!